Bazylia, tymianek, rozmaryn, estragon, mięta, mięta czekoladowa, szałwia, rukola, rukiew wodna, portulaka warzywna w tym roku doszła. Jeszcze wtedy tak nie było takiego pędu, nie? Jak pięć lat temu to nie było takiego pędu na to wega, plus jeszcze warzywa, plus jeszcze slow food. To jest moim zdaniem rewolucja w ciągu, nie ewolucja, tylko rewolucja na zdrową żywność, plus jeszcze lokalnych producentów, nie? Klienci nas namawiali, żeby, żeby pójść dalej, różne tam inne odmiany, inne w innym kierunku, znaczy bardziej nie to, że egzotyczne, tylko typu mała cukinia, nie ta wielka, bo bardziej smakuje ta. Jeśli chodzi o te właśnie dziwne warzywa, no to ktoś tam nas, nas sprowokował do tego, no bo jakby nie było. A później zaczęliśmy sami szukać, no w ogóle przerodziło się to w jakąś obsesję, nie? Na punkcie tych warzyw. To zaczęło być naszą pasją, nie? Znaczy wariactwem, no jakimś tam. Lepiej by było uprawiać jedno, dwa warzywa czy trzy, to bardziej prostsze jest, ale, ale to nie o to chodzi, nie? Bób młody, taki mleczny, będę go reklamował, bo jest super. To jest taki, co jeszcze nie ma ziarenek w środku i on w całości jest podawany. Bób nie kupujemy w workach, tylko luzem na wagę albo w strąkach całych bezpośrednio. I sami sobie rozłupujemy, te strąki wyciągamy, świeżutki bób. Dla mnie najlepszym, znaczy co bar- najbardziej mi smakuje, to, to estragon, jakby nie było, estragon francuski, nie, nie rosyjski. Fasolkę szparagową yy, należy kupować świeżą na pewno, <laughs> ale nie o to chodzi, żeby, żeby rozpoznać, czy ona ma łyka, czy tam jest w najlepszej formie do jedzenia. To jeśli chodzi o żółtą, to musi być lekko zielonkawa, no i cienka, dosyć cienka. Jeśli chodzi o marchewkę, to ona nie była taka, jaka jest teraz ta standardowa, tylko kiedyś była biała, różne odcienie pomarańczu, jako naturalna, ta pierwsza marchewka. A potem Holendrzy ją tam z- zrobili, tą pomarańczową, tą zwykłą, znaczy co teraz jest zwykłą. Także kolor to, to tu nie jest to jakieś krzyżowane genetycznie czy coś takiego. W ogóle zapotrzebowanie na kolorowe marchewki zaczęły się, jak do mnie zaczęły przychodzić restauracje.
Na pewno bym nie zamienił na żadną pracę, na pewno w biurze czy jakiegoś tam, <laughs> no nawet, no, no nie wiem, no muzyka może bym zamienił, bo lubię. Ale już za późno, żeby się nauczyć grać. <laughs> Na, na bazarze w Falenicy zaczęli mnie nazywać Zielenina, a później się przerodziło na Ziółko i no i jestem pan Ziółko.